Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Martyna Jakubowska z redakcji Politics Now, a w dzisiejszym odcinku z cyklu Rozmowa Dnia mam przyjemność gościć Panią Agatę Kobylińską, pełnomocniczkę prezydenta miasta Łodzi do spraw dzieci i młodzieży. Witam Panią.
Dzień dobry.
Na początku takie pierwsze pytanie, może takie dosyć ogólne. Czym zajmuje się Pani właśnie w swojej pracy jako pełnomocniczka prezydenta do spraw właśnie młodzieży i dzieci?
Żeby w ogóle być pełnomocniczką, to zostałam ustanowiona zarządzeniem prezydenta miasta Łodzi, bo takie są przepisy prawa. I jako pełnomocniczka przede wszystkim zajmuję się reprezentowaniem prezydenta miasta Łodzi w kwestiach i tematyce związanej z dziećmi i młodzieżą, współpracę z organizacjami pozarządowymi, właśnie reprezentowanie prezydenta na różnego rodzaju spotkaniach, konferencjach, wydarzeniach, ale także działania tutaj, wdrażania różnych rozwiązań na rzecz też poprawy i sytuacji dzieci i młodzieży w naszym, w naszym mieście. Tak? To tak, tak ogólnie, natomiast rzeczywiście, żeby w ogóle być pełnomocniczką, to musiało być najpierw to ustanowione zarządzeniem prezydenta.
A skąd pomysł na działalność akurat w tym obszarze? To była jakaś odgórna decyzja? Pani została jakby do tego wybrana, czy to raczej był Pani wybór własny?
Znaczy, ja z wykształcenia jestem pedagogzką i przez wiele lat pracowałam w edukacji przedszkolnej, ale też wczesnoszkolnej. Prowadziłam też różnego rodzaju, jako nauczycielka, ale też prowadziłam różnego rodzaju warsztaty, takie w głównej mierze przeciwdziałające przemocy, mowie nienawiści, takie działania antydyskryminacyjne. I po prostu tutaj pojawiła się taka przestrzeń i możliwość, żebym te rzeczy, które miałam doświadczenia pracy jako nauczycielka, plus wieloletnie doświadczenie pracy w organizacjach pozarządowych, dało mi tą przestrzeń i możliwość, że mogę po prostu tutaj w Urzędzie Miasta Łodzi właśnie dzięki, jakby temu, dzięki temu, że pani prezydent rzeczywiście zaprosiła mnie do współpracy, no to miałam możliwość też rozpoczęcia tego działania tutaj już jakby z perspektywy urzędu. Ale w głównej mierze to wynika też po prostu przede wszystkim z mojej wiedzy, ale też wykształcenia, tak, pedagogicznego.
A co najbardziej lubi Pani w swojej pracy? A może są jakieś takie rzeczy, za którymi do końca Pani nie przepada, jakieś wady, których może się nie spodziewamy? Bo generalnie, jak Pani opowiada, to praca wydaje się dosyć przyjemna.
Przy-, Praca jest bardzo przyjemna. Ja je bardzo lubię przede wszystkim spotykanie się z młodzieżą. Jestem wielką zwolenniczką i fanką tego, żeby jak najwięcej rzeczy, inicjatyw, działań też właśnie przede wszystkim wypływało od młodzieży i rzeczywiście, żeby być bardziej takim wsparciem, a nie mów-, nie osobą mówiącą, jak ma jakaś dana sytuacja, co, jak ma, jak ma, jak ma wyglądać. Jakby pytać o wady, to chyba najbardziej to jestem taką, zawsze największym wyzwaniem dla mnie było i, i cały czas jest, bo też mam taką naturę, to są takie kwestie bardziej te takie dokumenta, dokumenty i te takie kwestie formalne, które są absolutnie ważne, bo jako osoba, która na co dzień pracuje w urzędzie, absolutnie muszę się tym też zajmować, to jest mój obowiązek, no ale jakbym tak miała powiedzieć z tych wszystkich rzeczy, które tak naj, najmniej może lubię, no to to są te kwestie takie papierowo-formalne, które muszą być, są ważne, a najbardziej te wszystkiego rodzaju właśnie działania, spotkania, rozmawianie z młodzieżą, bo jednak każde też pokolenie ma swoją zupełnie inną perspektywę, ma swoje zupełnie inne doświadczenia i tworząc działania, planując działania w miejsce, w mieście na rzecz dzieci i młodzieży, no jesteśmy zwolennikami tego, żeby po prostu przede wszystkim słuchać ich głosu i podążać za nimi. Więc to jest taka, tak, to jest ta taka najmilsza strona tego, tak, tego, tej, tej pracy, to te spotkania z młodzieżą i słuchanie ich po prostu.
A jakie ciekawe pomysły ma łódzka młodzież, ponieważ jest Pani, działa Pani w Łodzi, a często, chociaż już chyba nie tak często, czasami się słyszy, że młodzież to nie ma nic w głowie albo ma w tej głowie bardzo mało, a wydaje mi się, że Pani może dużo ciekawych i dobrych rzeczy powiedzieć na temat pomysłów młodzieży.
Młodzieży, młodzież, właśnie przede wszystkim młodzież trzeba słuchać i też im po pierwsze też nie przeszkadzać. Bo wydaje mi się, że to, co jest ważne, to żeby, żeby nie, żeby nie umarł taki zapał, który się pojawia w osobach. Mają jakiś pomysł, jak trafią właśnie na dorosłego, który powie, nie da się, to się nie uda, to nie wyjdzie, no to się pojawia zniechęcenie i już jakby kolejny raz może ta osoba tej aktywności nie podejmie. Więc kluczowe jest takie bardziej wspieranie, podążanie za młodzieżą, słuchanie, słuchanie tego, jakie oni mają pomysły. Teraz mamy bardzo fajne działanie, bo dosłownie kilka tygodni temu została powołana taka Rada Uczniów, ona się nazywa Młodziacy, ze względu właśnie na, na to, że to jest w Łodzi. I tam są reprezentantki, reprezentanci ze wszystkich szkół ponadpodstawowych, które, gdzie organem prowadzącym jest miasto Łódź, więc mamy tam ponad sto uczniów, uczennic, z którymi spotykamy się systematycznie i podzieliliśmy na takie najważniejsze, które też młodzież wskazała tematy, które ich dotyczy. To są tematy związane przede wszystkim ze zdrowiem psychicznym, kwestie związane ze szkolnictwem zawodowym i to sama też młodzież zwracała na to uwagę, żeby gdzieś tam ten mit, stereotyp dotyczący kształcenia zawodowego nie był taki, że jak ktoś idzie do szkoły zawodowej, to znaczy, że jest jakiś gorszy, tak? Żeby właśnie pokazywać, że jest zupełnie inaczej. Kwestie związane z ekologią, to jest bardzo ważny dla młodzieży, dla młodzieży temat, ale też takie zaangażowanie, partycypacja ten, ta partycypacja społeczna, więc to, to, jak naj, to, to jak najbardziej jest ważne, żeby aktywizować, aktywizować młodzież i słuchać. A jako przykład podam, że trzynastego marca, więc dosłownie, dosłownie tydzień temu, bo to było w tamtą środę, dwie licealistki zorganizowały wielkie wydarzenie, które nazywało się Sztuka Nadziei. To była konferencja edukacyjna skierowana do uczniów, uczennic właśnie szkół ponadpodstawowych z Łodzi i dotyczyła profilaktyki raka piersi. I przyznam się szczerze, że pierwszy raz byłam na tak ogromnym wydarzeniu, które trwało kilka godzin i naprawdę przez większość czasu młodzież słuchała i też nie patrzyła w telefony. Rzeczywiście była zainteresowana i ja właśnie sobie myślę, że dlatego, że właśnie zorganizowała to młodzież. I osoby występujące, tematyka, czas, to wszystko było tak dostosowane, właśnie wymyślone przez Zuzannę i przez Marię, żeby właśnie jak najbardziej tą młodzież zaciekawić. Nie wiem, czy ja bym była w stanie w stu procentach tak zainteresować młodzież, jak zrobiły to one. Więc bardziej pod kątem właśnie takiego wspierania w takich działaniach i wydarzeniach i tak jak mówię, wspierania, nie przeszkadzania i nie mówienia, że się czegoś, że się czegoś nie da zrobić. I też, co jest ważne bardzo dla mnie, no to są takie różnego rodzaju działania, wydarzenia też, gdzie młodzież się wypowiada jako eksperci, ekspertki, bo do tej pory jest czasami tak, że są wydarzenia i one są organizowane na przykład tylko dla osób młodych, a ja robię wszystko, żeby w jakichś większych wydarzeniach, właśnie jak są kongresy też kobiet, albo jak są na przykład Igrzyska Wolności, jakieś innego rodzaju duże wydarzenia, które, które się dzieją, żeby też pokazywać i zapraszać młodzież jako ekspertów i eksperci, bo jest mnóstwo fantastycznej młodzieży, która jest tak, które mają tak ogromną wiedzę, chociażby kwestie związane, nie wiem, z prawami ucznia, z prawami dziecka, że myślę, że nie jeden dorosły mógłby pozazdrościć tej wiedzy i umiejętności właśnie też opowiadania o tym. Więc tutaj pod tym kątem, że jeżeli też młodzież chce brać udział w jakichś wydarzeniach i być jako eksperci, to jak najbardziej. Mieliśmy bardzo duży, mam nadzieję, że będzie kontynuowany, duży projekt takich szkolnych budżetów obywatelskich, gdzie szesnaście szkół z Łodzi, osiem szkół podstawowych i osiem szkół ponadpodstawowych rzeczywiście miało do wydania po cztery tysiące złotych na takie działania, które oni będą chcieli, żeby się wydarzyły w szkole. Więc tutaj była zupełnie ta sprawczość i decyzyjność właśnie oddana, oddana młodzieży, żeby to oni się zastanowili, na co te środki przeznaczyć. Więc to są tego typu takie najważniejsze działania. Natomiast jakby ktoś się mnie spytał o najważniejszy temat, który gdzieś się pojawia, to jest w większości to jest kwestia związana, myślę, że jednak ze zdrowiem psychicznym.
Czyli krótko mówiąc, krótka rada dla dorosłych od Pani jest taka, żeby słuchać i wspierać, a nie tylko, właściwie można by powiedzieć, wsłuchiwać się i wspierać, a nie tylko słyszeć i gdzieś tam puszczać bokiem to, co młodzi chcą robić, albo to, albo ich pomysły.
I nie przeszkadzać. I nie przeszkadzać, bo, bo to też jest tak, że czasami właśnie mm, nam się wydaje czasami dorosłym, że my doskonale wiemy, co młodzież potrzebuje, czego ona chce i my po prostu sobie mówimy, no tak, ja już jestem już taka dorosła, mam takie doświadczenie, to ja już doskonale wiem, jak powinnaś teraz tutaj funkcjonować, jak powinnaś się ubierać, jak powinnaś wyglądać. No właśnie o to chodzi, że nie, zmieniły się czasy, zupełnie inaczej wyglądał świat, kiedy ja miałam siedemnaście osiemnaście lat, teraz wygląda zupełnie inaczej i teraz ja powinnam wspiąć się na wyżyny, żeby nad tym nadążyć, podążać i słuchać. A rzeczywiście mając doświadczenie, wspierać te różne działania, czasami powiedzieć, że słuchaj, może lepiej jest, żebyśmy poszli w tę stronę, bo to będzie, to będzie ważniejsze, ale żeby nie zamykać drzwi i nie mówić właśnie, że się nie da, bo bardzo często gdzieś tam wcześniej spotykałam się z takimi właśnie, z takim mówieniem, że a, bo to tam nieraz ktoś tam właśnie młodzi słyszy, że tego się na przykład nie da zrobić, tak? No jakby to, to, to o to chodzi, żeby właśnie też nie, nie przeszkadzać i nie demotywować młodzieży, jeżeli naprawdę zobaczymy, że oni mają jakiś y, pomysł, który chcieliby zrealizować.
Czy jako pełnomocniczka prezydenta Łodzi współpracuje Pani z parlamentarzystami, czy to jest taka praca na łódzkim ogródku, że tak powiem?
Oczywiście jak najbardziej współpracuję. W tamtej poprzedniej kadencji jeździłam wielokrotnie na spotkania Zespołu do Spraw Praw Dziecka, bo kwestie związane z prawami dziecka są dla mnie bardzo ważne i bardzo y, y, na co dzień bardzo też dużo się zajmuję tym tematem, czy też kwestią chociażby właśnie związaną z przeciwdziałaniem przemocy wobec, wobec dzieci, współpracując też tutaj lokalnie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, ale także w tej, w tej kadencji już byłam na wydarzeniach związanych ze zdrowiem psychicznym w parlamencie, ale też na spotkaniu z nową rzeczniczką właśnie praw dziecka. To jest też naszym obowiązkiem według mnie, żeby współpracować właśnie z osobami, które są w Sejmie, Senacie, ponieważ tam jest tworzone prawo, więc im więcej będziemy mieć możliwości współpracy, to uważam, że jest to, jest to dobre, ponieważ tam jest potem prawo tworzone, które u nas będzie, u nas będzie realizowane. Mamy już tak zwaną ustawę kamilkową, która weszła. Przed nami jest wielkie wyzwanie teraz, też jako miasto przygotowujemy przy-, przygotowujemy procedury w przypadku sytuacji, jak będzie krzywdzone dziecko, tak? Więc to jest jakby, jakby ta współpraca między, między parlamentem a tutaj samorządem jest absolutnie ważna i to się gdzieś przecina i ta współpraca jest potrzebna. Są potrzebne sojuszniczki, sojusznicy, żeby wdrażać różne dobre zmiany, które, które mogą następować z mojej perspektywy właśnie w, chociażby w kwestii związanej ze zdrowiem psychicznym, czy w kwestii w ogóle związanej tak ogólnie rzecz mówiąc z edukacją.
Oprócz tego, że działa Pani na rzecz dzieci i młodzieży, to znalazła się Pani również na liście stu osób wspierających edukację seksualną w Polsce. Dlaczego uważa Pani właśnie edukację seksualną za szczególnie istotną w życiu młodego człowieka, czy też w ogóle w życiu?
Przede wszystkim ważne jest, żeby edukować młodzież w kwestii związanej z rozwojem psychoseksualnym, ze zdrowiem, ze zdrowiem reprodukcyjnym. My mamy tą wyjątkową sytuację jako miasto, że od dwa tysiące dwunastego roku jest u nas prowadzona, finansowana z budżetu miasta edukacja seksualna, która jest prowadzona dla młodzieży w wieku trzynastu do piętnastu lat. Nazywa się to dokładnie profilaktyka, muszę sobie podejrzeć, profilaktyka ciąż wśród nastolatek, chorób przenoszonych drogą płciową, w tym profilaktyka H I V. Więc to są kwestie związane ze zdrowiem. Musimy po prostu młodzież edukować z tego tematu związanego właśnie ze zdrowiem, z kwestiami, jakie są, jakie, jakie są choroby, jakie są ważne działania profilaktyczne. Ale to, co jest ważne w edukacji seksualnej, która jest absolutnie musi być oparta o standardy Światowej Orcha-, Organizacji Zdrowia. Czyli to są tematy też, które poruszamy, związane chociażby z, z orientacją, z kwestią związaną z dojrzewaniem, z seksualnością, z językiem, w jakim mówimy na te tematy do-, dotyczące właśnie zdrowia repro-, re-, reprodukcyjnego. Kwestie związane z różnymi działaniami, zachowaniami ryzykownymi, którymi, które, które mogą się, które mogą się pojawić. Antykoncepcja, ale też dobry związek i też y, dlaczego jest ważne i ro-, potrzebne rozmawianie o pierwszym raz, razie, dlaczego jest bar-, dlaczego jest ważne zdrowie, dlaczego ważna jest antykoncepcja, dlatego, dlaczego ważne jest też wyznaczanie własnych granic i że właśnie jak ktoś mówi nie, to znaczy nie. To są tego typu rzeczy, bo nam się może kojarzyć, że edukacja seksualna nie, u niektórych osób nie wiadomo z jakiego powodu w głowie pora-, pojawiają się jakieś demony, jakby jakieś po prostu złe rzeczy miały się dziać. Natomiast właśnie musimy pamiętać o tym, że rozmawiamy na tych warsztatach, bo ja też jestem edukatorką seksualną, więc też takie warsztaty po prostu w szkołach kiedyś prowadziłam, jak nie byłam jeszcze osobą, która pracuje w urzędzie, gdzie rozmawiałyśmy właśnie na kwestii związanej z dojrzewaniem, z tym, co się dzieje w naszym ciele, co się dzieje w ciele młodej kobiety, co się dzieje w ciele młodego mężczyzny, jeżeli mamy kwestię związaną z dojrzewaniem, ale właśnie przede wszystkim też to, co to znaczy tworzyć dobry i bezpieczny związek, Co to są właśnie granice, jeżeli chodzi o wyznaczanie w, w, w relacjach. No jeżeli się z młodzieżą nie rozmawia na takie tematy, to ona bardzo dużo rzeczy szuka w internecie. Mamy duży problem przecież z tym, że jest bardzo duży i powszechny dostęp do pornografii. Trzeba rozmawiać z młodzieżą o tym, dlaczego pornografia nie jest dobrym źródłem czerpania informacji na temat kwestii związanych z seksualnością. Często na warsztatach my musiałyśmy tłumaczyć, że film pornograficzny to jest, wiecie Państwo, to jest film po prostu, tak, że tam są aktorzy, aktorki, które odgrywają jakieś role. I my tłumaczyłyśmy, hej, jest jakiś film science fiction i tam są aktorzy, aktorki, oni odgrywają rolę, to też pornograficzny, to też jest film. I on mm, często pokazuje zaburzone kwestie związane relacji z drugą osobą. Jest tam bardzo dużo często przemocy i dlatego o tym trzeba, o, trzeba o tym rozmawiać, bo fakt, za moich czasów, jak ktoś ze mną o tym nie rozmawiał, to musiałam, nie wiem, musiałabym wtedy do, czerpać źródło od jakiegoś najbliższego otoczenia, czy od starszych kolegów, czy koleżanek. Natomiast teraz, jeżeli my dorośli nie rozmawiamy z młodzieżą na te tematy, to po prostu młodzież szuka wszystkiego w sieci. I teraz jest pytanie, czy jesteśmy w stu procentach pewne i pewni, że na pewno dziecko zawsze trafi na dobre treści, takie, które są w stu procentach właśnie zgodne z tymi wytycznymi Światowej Organizacji Zdrowia, czy tam na pewno znajdzie odpowiednie treści, więc po to to jest, po to, żeby zapobiegać, po to jest profilaktyka, tak? Chcemy zapobiegać, żeby po prostu unikać jak najbardziej ryzykownych zachowań i po prostu w przyszłości niechcianych ciąż. I tyle, bo też mamy takie sytuacje, że zawsze też te ciąże niechciane wśród, wśród młodych kobiet i mężczyzn się pojawiają, więc to dlatego to jest taki ważny temat dla mnie.
Jest Pani również członkinią zarządu Stowarzyszenia Kongres Kobiet. Czym zajmuje się to stowarzyszenie i jaka jest Pani rola w nim jako właśnie członkini zarządu?
No, Stowarzyszenie Kongres Kobiet działa już dokładnie od dwa tysiące bodajże dziesiątego roku, mam nadzieję, że dobrze mówię, ale mm, to jest organizacja, to jest taki trochę, można powiedzieć, trochę też ruch polityczny. Jest to organizacja pozarządowa, ale jest tego pewnego rodzaju też ruch polityczny, który przede wszystkim zajmuje się kwestią związaną z równouprawnieniem. Ale pamiętajmy o równością kobiet i mężczyzn. To nie jest organizacja, która się tylko i wyłącznie skupia na kobietach, ale rzeczywiście od wielu lat odbywają się kongresy kobiet. Zawsze co roku jest zupełnie inna, zupełnie inna też tematyka. Na dniach będziemy ogłaszały, gdzie będzie kolejny kongres kobiet, będzie we, we wrześniu. Pod koniec, pod koniec września też nie będzie w Warszawie. Właśnie staramy się też teraz jeździć po całej Polsce, żeby to nie było właśnie tylko z, z, skupione na, skupione na stolicy. Ale to też przede wszystkim, co Kongres Kobiet ma swoje osiągnięcia, to dzięki temu ruchowi, dzięki tej organizacji mamy na listach wyborczych trzydzieści pięć procent znalazło się trzydzieści pięć procent kobiet i teraz w pierwszej piątce muszą być co najmniej dwie kobiety na listach, bo jakby Państwo sobie przeanalizowali wcześniejsze, wcześniejsze wybory, te kilkanaście lat temu, to tak nie było. To, to jest wielkie działanie i zasługa właśnie Kongresu Kobiet, że, że ten system kwotowy tych trzydziestu pięciu procent kobiet na listach jest. I też teraz jest duża walka o to, żeby właśnie zminimalizować i wyrównywać lukę, lukę płacową. Jest też jest projekt w Sejmie i też nasza tutaj działaczka, prawniczka Danuta Wawrowska jest też osobą, która razem z działaczką naszą Anitą Kucharską-Dziedzic, która właśnie też współpracuje z Kongresem Kobiet, walczą też o to, żeby zmienić ustawę, jeżeli chodzi o kwestie związane z, z, z gwałtem, czyli właśnie, że tylko, że, no właśnie, żeby też zupełnie to, żeby zupełnie zmienić tą, tą, tą narrację, więc to są takie ważne działania, które podejmujemy od wielu, wielu lat. Ja jestem jedną z członkiń zarządu, my mamy teraz taką zupełnie nową, właśnie zupełnie nową, wprowadziłyśmy nomenklaturę, że nie ma prezeski, tylko wszystkie jesteśmy wiceprezeskami, żeby jakby rozłożyć tą współodpowiedzialność, żeby to było właśnie na, żebyśmy wszystkie były odpowiedzialne bardziej właśnie na równi. Ja w dużej mierze um, zajmuję się taką kwestią, żeby jak najwięcej właśnie tych tematów medialnie w social mediach było promowanych, żebyśmy dobre miały komunikaty, ale też przede wszystkim, żeby właśnie włączać więcej młodych osób i żeby właśnie bardziej młodzież angażować, bo też był taki mit i stereotyp jeszcze kilka lat temu, że właśnie bardziej Kongres Kobiet się kojarzył z kobietami już długo, długo działającymi, a my teraz właśnie staramy się robić wszystko, żeby pokazać, że właśnie młode kobiety, głównie kobiety, mogą się do nas też przyłączyć i po prostu zmieniać z nami świat na lepsze.
I tak dotarliśmy do końca, a właściwie dotarłyśmy do końca naszej rozmowy. Była już to ostatnia kwestia. Moją gościnią była Agata Kobylińska, ja nazywam się Martyna Jakubowska, a Państwo oglądali kolejny odcinek z cyklu Rozmowa Dnia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.